Wise for us to just come here by ourselves with cameras without having you?
Bez ciebie raczej nie moglibyśmy wejść tu z kamerami. Nie.
Nah, because shit, a motherfucker might pull up on you and rob you, shoot you, anything, you feel me?
Mogliby was zabić, okraść, cokolwiek.
You're not safe without a tour guide, basically.
Bez przewodnika nie jest bezpiecznie.
<laughs>
It looks much nicer than what I could see.
Okolica wydaje się ładna.
It's like all the beautiful palm trees and...
Palmy i w ogóle.
Yeah, we keep it up nice, but it's very dangerous.
Dbamy o nią, ale jest bardzo niebezpieczna.
You know, come around here playing, you might get what you're looking for.
Przychodząc tu można dostać to, czego się szuka. Chcę zrozumieć, jak członkowie małej imigranckiej społeczności, w tym przypadku z Belize, są wchłaniani przez gangi z Los Angeles. Ale dostęp do nich wymaga pozwolenia.
Squab, how old were you when you joined the gang?
Squab, ile miałeś lat wstępując do gangu?
I was like twelve.
Dwanaście.
I went to the meeting and lied and said I was fourteen.
Na spotkaniu powiedziałem, że mam czternaście.
Why? Did you just really want it to
Dlaczego? Tak bardzo chciałeś
Yeah, I,
be a part?
należeć?
I need I needed in
Tak, potrzebowałem tego.
Why?
Dlaczego?
because I just I just loved everything about it.
Bo kocham ten styl życia.
It was like it, it was just a family setting, you feel me?
To jak rodzina.
It was an upbringing, you feel me?
Wychowali mnie.
It was love.
Miłość.
It was it was just different.
Było całkiem inaczej.
And so you were, you're a blood.
Jesteś Bloodsem?
I'm a peace stone.
Peacestone'em.
A peace town, okay.
Yeah,
Peacestone,
And,
it, it, it falls under the category of Bloods.
tak. Podpadamy pod Bloodsów.
uh-huh. And you, you still consider yourself a peace town?
Ale uważasz się za Peacestone'a?
Yeah, I'm always be that my whole life.
Tak, zawsze. To moje życie.
How many times have you been shot in your lifetime?
Ile razy byłeś postrzelony?
Two separate times, thirteen shots.
Dwa razy, trzynaście ran.
So I got shot five times here.
Pięć kul tutaj.
Oh my God.
To cała blizna.
This is all a scar?
Yeah, four inches away from the heart,
Tak, dziesięć centymetrów od serca
Wow.
in the stomach, like an inch away from the spine.
i w brzuch. Dwa centymetry od kręgosłupa.
I can see all the bullet holes
Widzę.
Yeah.
here.
Co się stało?
Hey, what happened?
I'm an active gang member at the time, fully fledged
Byłem czynnym członkiem gangu.
Huh?
Dojrzałym.
with it. So that comes with the territory.
Poszło o terytorium.
How did you survive?
Jak przeżyłeś?
I was in the hospital like thirty days.
Trzydzieści dni leżałem w szpitalu, a potem wróciłem do tego samego.
I was back out here doing the same shit I was <laughs> doing
Really?
Poważnie?
before I got shot, but more now.
Zanim dostałem, ale wyżej.
Now I'm trying to kill some motherfucking shit.
Próbowałem zabijać ludzi.
Is a thrill.
To emocje.
The fightings, the robberies, the shootings, seeing people get jumped, it's exciting to ask a new face where they're from and pull out a knife, give them a couple of shanks or something, you know, like stay the fuck away from here.
Bójki, napady, strzelaniny, pobicia. Miło jest spytać kogoś nowego, skąd jest, a potem wyciągnąć nóż, dać mu kilka kopów i powiedzieć: wypieprzaj stąd, nie należysz tutaj.
You don't belong here. I've never seen you here before. And this is why what's happening to you is happening.
Nigdy cię tu nie widziałem i dlatego dzieje się to, co się dzieje.
Is it this way?
Tam?
Yeah, it's this way.
Tak.
Yeah, we're going right upstairs up here, and uh, I'm gonna introduce you.
Wejdziemy po schodach, potem cię przedstawię.
So yeah. Can hear some
So yeah,
Słyszę
music.
that's my that's my Belizean people playing the Caribbean music.
muzykę. Belizeńczycy grają karaibską muzykę.
A little bit of everybody live in the building.
Wszystko w tym budynku.
So you have immigrant, a lot of Belizeans and other immigrants.
Dużo Belizeńczyków i inni imigranci?
Definitely. All type of immigrants.
Tak, różne typy imigrantów. Squab mówi, że tylko jeden człowiek może dać nam zgodę na kręcenie na terenie Pistonsów w Jungles. Do niego właśnie idziemy. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim zabili mi matkę.
nineteen eighty-three, my mother was killed. My mother was beat to death.
Pobili ją na śmierć.
So I became seriously active in the gang
Dlatego wstąpiłem do gangu.
At that time, I picked up a gun and was trying to kill the man that was actually had beat my mother to death.
Dostałem broń. Chciałem zabić człowieka, który pobił moją matkę.
Hmm. How old were you?
Ile miałeś lat?
I was sixteen.
Szesnaście. Tone to jeden ze starszych Pistonsów. Zamieszkał w Jungles w wieku siedmiu lat. Bloodsi i Cripsi byli wtedy nowymi gangami. Cripsi powstali w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym jako sojusz dwóch małych gangów ulicznych. Przyjęli kolor niebieski w hołdzie dla zabitego kolegi, który go nosił. Trzy lata później odłam Cripsów stworzył własny gang. Przyjęli kolor czerwony i nazwali się Bloodsami. Inaczej niż zorganizowana przestępczość, Bloodsi i Cripsi nie są scentralizowani. Członkowie nie opłacają się wyżej postawionym.
When I joined a gang, I joined a gang.
Gdy już wstąpiłem, to wstąpiłem.
It was a decision I made.
To była decyzja.
I wasn't birthed into it.
Nie urodziłem się tutaj, jak wielu z tych dzieciaków.
You have a lot of gang members now that are birthed into it.
So by birth into it, you mean these kids that are born and they really don't have an option?
Mówisz, że urodzeni tutaj nie mają wyjścia? Muszą wstąpić?
They, they're sort of
Exactly. And
Tak.
forced to join.
or, and or their parents are already from the gang.
Albo ich rodzice już są w gangu.
Right.
Jasne.
Right now, if you're young, you don't really have a choice.
Dziś dzieciak nie ma większego wyboru.
What about immigrant communities that's like Belizeans who started coming here?
A co z imigrantami, na przykład z Belize, którzy tu przyjechali?
How did it affect when you're coming here with your family, when you're super young or your first generation?
Co się dzieje z młodymi, z pierwszym pokoleniem?
Whatever gang element they move into, the gangs are mainly like the families in that neighborhood.
Mieszkając na terenie jakiegoś gangu, wstępują do niego. To jak rodzina, tworzą małą wioskę.
They're gonna pull to that like a small village.
Jeśli lądują na terenie Cripsów, będą Cripsami.
So it doesn't matter if they were landed in the Crips, they're gonna be part of the Crips.
Jeśli na terenie Bloodsów, będą Bloodsami.
They landed in the Bloods, they're gonna be part of the Bloods. It's the village of whatever part of the neighborhood.
Zależy, w jakiej części miasta zamieszkają.